Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica. Pewnie jesteście zdziwieni, co robimy tutaj. Otóż po ostatnim odcinku, w którym e, zabiliśmy pierwszego kapłana orków, e, orkowego szamana, jak zwał tak zwał, nieśmiertelnego orkowego szamana, szamana zombie, et cetera. E, spowodowała się taka rzecz, że po prostu uszkodziły mi się pliki, e, które nagrywałem. Nie wiem dlaczego, nie wiem czy to O B S, czy to kwestia dysku. Po prostu materiał został zniszczony, jak zabijam e, po-, pozostałych trzech kapłanów i uciekam przed piątym. Mm, no niestety. Zdobyłem Uriziela i jestem tu, gdzie jestem i musicie mi to wybaczyć, ale po prostu już nie miałem save'u, żeby tego wczytać ponownie. Jesteśmy u Xardasa, ponieważ chcemy się pochwalić znaleziskiem. Zobaczmy, co mamy na ciekawego do powiedzenia.
Znalazłem drogę do podziemnej świątyni.
Przy okazji widzę, że możemy zrobić szósty krąg magii, co jest super.
Znalazłeś. To niesamowite. Stałeś się niezwykle potężny. Potężniejszy niż ktokolwiek wewnątrz bariery. Może rzeczywiście jesteś człowiekiem, o którym wspomina proroctwo orków.
E, dobra, zapytajmy, jakie proroctwo.
Proroctwo? Jakie proroctwo?
Prastare manuskrypty orków spisane tuż po zamknięciu świątyni wspominają o świętym nieprzyjacielu.
Świętym nieprzyjacielu?
Kogoś, kto raz na zawsze wypędzi śniącego z naszego świata.
I to ja mam być tą osobą z przepowiedni? Mylisz się. Na pewno się mylisz.
Może tak, może nie.
Znaleźliśmy bardzo dziwny miecz.
Znalazłem dziwny miecz.
Pokaż mi go. Hmm, to ciekawe. Wyryto na nim słowo Uriziel. Słyszałem o tym mieczu. To oręż z dawnych lat, kiedy rasa ludzka była jeszcze bardzo młoda. Nie wiem, z jakiego materiału go wykuto, ani nawet kto go wykuł. Według legendy miecz ma posiadać niezwykłe moce, ale nie wyczuwam wokół niego magicznej aury.
Przepraszam was za cięcie, ale musiałem coś załatwić.
Uriziel posiadał niezwykłe moce?
Napisano, że posiadacz tej broni był w stanie przebić najgrubszy pancerz i przezwyciężyć najsilniejsze zaklęcia.
W jaki sposób tak potężny oręż trafił w ręce orków?
Ponoć orkowie odebrali go potężnemu rycerzowi. Nie wiedzieli, jak go wykorzystać, więc postanowili go ukryć.
Jak widać, nie dość dobrze.
Dobra. E, jeszcze zapytajmy o sposób na przywrócenie magicznej mocy.
Czy jest jakiś sposób na przywrócenie tej broni dawnej świetności?
Nie obejdzie się bez odpowiednio silnego źródła magii.
Masz na myśli źródło wystarczająco potężne, by wysadzić w powietrze magiczną barierę?
Coś w tym rodzaju. Oprócz tego potrzebna będzie specjalna magiczna formuła, która przekaże całą wyzwoloną energię na miecz. Daj mi trochę czasu na przygotowanie formuły.
W międzyczasie, jak poszukam sobie lepszej zbroi, te niebieskie szmatki nie zapewniły mi zbyt wielkiej ochrony w podziemnej świątyni.
Powinieneś zajrzeć do mojej starej wieży.
Twojej starej wieży?
Podczas trzęsienia ziemi pochłonęło ją jedno ze wschodnich jezior. Jej szczyt powinien nadal wystawać nad poziom wody. Wewnątrz zostało kilka cennych artefaktów. Nigdy nie zadałem sobie trudu, by je odzyskać.
Jak się tam dostanę?
Nie zaglądałem tam od trzęsienia ziemi, więc sam będziesz musiał poszukać drogi do środka. Weź ten klucz. Otwiera skrzynię, w której przechowywałem szczególnie cenne artefakty.
I nauczmy się ostatniej, najbardziej istotnej rzeczy, rzeczy, po którą tutaj tak na dobrą sprawę przyszedłem, oprócz gadania z Urizielem, czyli szósty krąg magii. I resztę w końcu będziemy mogli wpakować w manę.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Wprowadzę cię w szósty krąg magii. Pamiętaj, że to przywilej zarezerwowany wyłącznie dla najbieglejszych magów. Mogą do niego przystąpić ci, których całe życie jest znakiem. Twoim znakiem jest zjednoczenie elementów. Szósty krąg pozwala ci wykorzystywać magię dowolnej runy. I nie zapomnij, twoim zadaniem jest służyć potędze magii, a nie ją wykorzystywać.
No, dużo lepszy tekst i krótszy od Corristo. Zobaczmy pancerz, który dostaliśmy. Szata mrocznych sztuk. No, jest ona trochę lepsza, a właściwie sporo lepsza. Hmm.
Witaj.
Witaj. W ogóle, czy was nie bawi to, jak mówi, taki sposób ciężki, taki przerażający, taki charyzmatyczny zarazem, taki sposób Xardas, a nagle mówi witaj.
Poszukuj.
<laughs> Tak totalnie na luzie, totalnie spokojnie. Zawsze mnie to bawi. Mamy się udać do jego wieży. W ogóle ściągnijmy ten łuk, bo łuk jest dla Pi. Tutaj użyłem kiedyś słowa i musiałem to mutować, a drugi raz mi się nie chce. Udajmy się do jego wieży celem znalezienia pancerza. To będzie dzisiaj motyw przewodni naszego odcinka. Ja teraz zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę już bezpośrednio pod tą wieżą Xardasa, która z jakichś dziwnych przypadków, znaczy z, jakichś, z jakiegoś dziwnego powodu zatonęła. Widzimy się zaraz. Okej, jesteśmy już pod wieżą, ale moje pytanie brzmi, na litość boską, co trzeba zrobić, żeby wieża zatonęła? Oprócz tego, że oczywiście trzeba być Xardasem, ale co trzeba zrobić, żeby zatonęła cała wieża? Znaczy, pewnie tutaj jakieś oszczędności budowlane, brak inspektoratu żadnego i robili to pewnie polscy budowlańcy z lat siedemdziesiątych. Hmm. Jakiś grząski teren, słaby fundament, nie wiem, ale no, na pewno ktoś się tutaj coś postarał. Weźmy ten pancerz. Zróbmy coś, czego nienawidzę robić w Gothicu, czyli nurkowanie. O, w ten sposób to się robiło. No, come on, płyń.
Pływanie po omacku jest frustrujące lekko. Zawsze mnie wkurza to, że jest odwrotne sterowanie, czyli S-ką jest do góry, a W jest w dół. Nienawidzę tego. Dlatego na przykład w Battlefield nie znosiłem latania samolotami. Tam było to notoryczne. Tutaj z tego co pamiętam będzie dosyć sporo szkieletów i sporo zombiaków, ale to już, jak udowodniłem na odcinku, który przepadł, nie jest dla mnie żadnym problemem. Wręcz mógłbym tutaj stać i pozwalać mu spawnić szkielety, aby sobie po prostu ekspić, ale no już zwyczajnie w świecie mi się tego nie chce robić. Teraz zombiaki i słodki looting. Jako prawdziwy mag bitewny nie używam magii. Pamiętajcie, że podstawą, podstawą bycia magiem bitewnym jest to, aby nie używać magii. Te zombiaki wydają z siebie strasznie monotonne i strasznie głośne dźwięki. Są monotonne niczym lekcja polskiego w technikum. I paradoksalnie są bardzo wytrzymałe, a dają też bardzo mało expa. Nie odzywam się podczas zabijania ich, bo aż mi się po prostu nie chce ich przekrzykiwać. Odpalmy sobie świateło, żeby było lepiej nas widać. Dodatkowo jeszcze to, żeby przyspieszyć troszeczkę rozgrywkę. Już mamy endgame, więc możemy sobie pozwalać tak naprawdę na co tylko chcemy. Oni, oni jakąś lambadę tańczą? <laughs> Kojarzy mi się to z Pump Up the Jam. To było w odcinku Paradise P D. Jak chcieli tego wielkoluda ubłagać, żeby, żeby było po prostu wszystko w porządku, żeby ich tam nie zabił, no to tańczyli Pump Up the Jam. Świetny odcinek swoją drogą. Chyba wrócę sobie do Paradise P D, ale zastanawiam się, czy nie w pierwszej kolejności obejrzeć Brickleberry. Uwielbiam oba seriale. Strasznie.
Dobra, już teraz będzie trochę ciszej, obiecuję. A w sumie z takich odcinków, które bardzo bym chciał obejrzeć, to jeszcze chyba chciałbym obejrzeć sobie... Hmm, jak to się nazywało? E, nie mogę sobie przypomnieć. E, Chłopaków z baraków. Obejrzałem już to z trzy razy co najmniej, a z przyjemnością obejrzałbym to i czwarty. E, ich wybryki i cała ta ich historia jest po prostu świetnie zrobiona. Szczególnie, że ostatnio na studiach, e, e, bo ja studiuję marketing, tak jak wam pewnie kiedyś wspominałem, mm, musieliśmy założyć własną firmę i myśleliśmy tam po prostu nad y, etapami rozwoju naszej firmy, czyli to znaczy, co będziemy robić, gdy firma się uda, lub co będziemy robić, gdy firma się nie uda. No i jednym z pomysłów yy, zrobienia czegoś, gdy firma się uda, było założenie platformy na pozór przypominającej SwearNet. Yy, I to spowodowało, że bardzo, bardzo mam teraz ochotę obejrzeć Chłopaków z baraków.
Jak widzę, znalazłeś zbroję runiczną wykonaną z magicznej rudy.
Znalazłem ją w zatopionej wieży, w jednej z tych starych skrzyń.
Należała kiedyś do tego samego generała, który dzierżył Uriziel w bitwie z orkami.
Mam tylko nadzieję, że przyniesie mi trochę więcej szczęścia niż jemu. Przygotowałeś już formułę, która przywróci Urizielowi jego dawną moc?
Tak, wszystko gotowe, ale sam nie dasz rady jej użyć.
Dlaczego nie?
Będziesz musiał dotknąć mieczem źródła mocy magicznej. Dokładnie w tej samej chwili jakiś mag musi wypowiedzieć formułę.
Zatem muszę sobie poszukać kogoś do pomocy.
Weź formułę i przywróć Uriziel do jego dawnej świetności. Będzie ci wkrótce potrzebny.
Jestem magiem. Nie wiem, czy potrafię posługiwać się mieczem takim jak Uriziel.
Chcę tą runę dostać.
Jest na to sposób, ale najpierw naładuj miecz magiczną energią. Wróć jak najszybciej.
Okej. To teraz musimy się po prostu przeteleportować do magów wody. I moje pytanie jest takie, czy ja po prostu chcę to zrobić? Czy ja na pewno chcę tego,
Witaj, przyjacielu, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Milten.
bo już przez to magowie, magowie wody no trochę będą mnie nie lubili.
Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Chętnie bym ci wszystko opowiedział, ale chwilowo nie mam czasu. Bardzo się śpieszę. Spotkałem Gorna.
Naprawdę? Gdzie?
W ruinach klasztoru. Na...
Zapewne nie omieszka mi o tym opowiedzieć.
Lester i ja rozejrzeliśmy się.
Tak, słyszałem.
Gdzie wasza czwórka?
Ach, tu i tam. Spotykamy się w najróżniejszych miejscach. Do zobaczenia!
Dobra, poczekajmy sekundę.
Witaj. Obyś...
Czyli z tym nic nie załatwię.
Witaj. Zapomnij.
No zapomnijmy o tej sprzeczce, oczywiście.
Pokaż mi.
Chcę się udać teraz do Kronosa. Przypomniałem sobie jego nick. I u niego będę chciał po prostu wyszkolić sobie maksymalnie jak się tylko da manę. Oraz w końcu to zrobię i pójdę do gościa, który nauczy mnie akrobatyki. Możemy w ogóle założyć sobie pancerz.
Tak długo jak mnie...
A, na razie moja szata nekromanty jest pod kątem ognia i magii lepsza, więc chyba na razie będziemy z niej korzystać.
Od razu wiedziałem. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jest Buster.
To się już więcej nie powtórzy.
Po kilku lekcjach nauczysz się skakać na wie...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Pokażę ci, w jaki sposób można złagodzić. Akrobatyka przyda ci się również w trakcie walki. Pokażę ci, jak bardzo szybko zmniejszyć lub zwiększyć odległość dzielącą cię od przeciwnika. Powodzenia!
Super. Nauczyliśmy się akrobatyki.
To się chyba nigdy nie zachowaj to dla siebie.
Pewnie masz.
W sumie już to jest endgame. Robię to tylko dlatego, bo mam nadmierne punkty umiejętności.
Witaj.
Mamy ten sam miecz stary.
Dość tej paplaniny.
Eee, potrzebuję więcej mocy magicznej.
Potrzebuję większej mocy magicznej.
Od co? Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mogę ci pokazać.
Lecimy na full z maną teraz. Ile tylko się da.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mamy w tej chwili osiemdziesiąt dwa many. Chyba sto to jest maksimum, jeżeli się nie mylę.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Umiesz już?
Eee, jeszcze trzy mogę wbić.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Od co? Być jednak ziarno prawdy.
Co jeszcze możemy zrobić? Możemy dobić siłę do dwóch, dwa do siły. Albo nauczyć się, albo nauczyć się dwuręki na pierwszym poziomie. Dobra, nie jest to coś, co mnie interesuje. O, sorry, w ogóle odpaliłem to z nawyku. Staram się tego nie używać przy odcinkach, ale poza odcinkami jak najbardziej korzystam z tego, żeby szybciej się przemieszczać.
Kiedyś tak.
Biegniemy teraz do Miltena, bo tak na dobrą sprawę już nie potrzebujemy wracać do magów wody. To już wszystko tak, na, tak naprawdę, co chciałbym tutaj osiągnąć.
Zawsze to.
Więc naładujemy Uriziela definitywnie.
Witaj.
Potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało? Jak mogę ci pomóc?
Chodźmy w jakieś ustronne miejsce, gdzie będziemy mogli spokojnie porozmawiać.
Dobrze, chodź za mną.
Myślę, że jeszcze dwa odcinki zajmą mi taki typowy, takie typowe przygotowania, ten i następny, a potem yy, zajmiemy się już stricte late game'em, yy, a właściwie endgame'em.
A teraz mów, co się stało?
Muszę wykorzystać magiczną energię kopca rudy, a wolałbym nie pytać magów wody o pozwolenie.
Żartujesz sobie ze mnie.
To nie pora na żarty. Mówię poważnie. Spotkałem Xardasa, nekromantę. Wypełniam jego polecenia.
Xardas? Zaczynasz mnie przerażać. Nikt z nim nie rozmawiał, odkąd opuścił stary obóz.
Ja rozmawiałem.
Do czego potrzebna ci jest energia kopca rudy?
Muszę ją skumulować w tym oto mieczu.
Cóż za niesamowita broń!
Nazywa się Uriziel. Xardas dał mi magiczne zaklęcie, które pozwoli mi przenieść energię. Będziesz musiał je odczytać, podczas gdy ja dotknę rudy mieczem.
Hmm, hmm. Mówisz, że trzeba je tylko odczytać? Ale Saturas i jego magowie nie puszczą nam tego płazem.
Musimy zaryzykować. To bardzo, bardzo ważne. Ważne dla wszystkich mieszkańców kolonii.
Nic nie rozumiem.
Dzięki temu wydostaniemy się na wolność. Musisz mi zaufać.
Dobrze, po tym wszystkim, co dla nas zrobiłeś, ufam ci bezgranicznie. No i wygląda na to, że nawet Xardas darzy cię zaufaniem. Spotkamy się przy kopcu Rudy. Tylko nikomu ani słowa.
Dobrze, zatem spotkamy się przy kopcu. Do zobaczenia.
Okej. Załatwiliśmy sprawę z Miltenem. W ogóle zawsze mnie ciekawiło, ponieważ no, gdy zużyjemy moc tego kopca rudy, to nie spowodujemy, że ten kopiec rudy zniknie nagle. Ten kopiec rudy jak najbardziej będzie, tylko ruda jakby straci swoje magiczne właściwości. I co się w drugiej części stało z tym kopcem? No bo wiadomo, że tutaj oczywiście osiadł smok, ale czy ten smok jakoś przejął kontrolę nad tym kopcem rudy, czy może hmm, paladyni to pozbierali? No właśnie nie wiem. I to mnie zawsze bardzo intrygowało, co się po prostu stało z tym kopcem.
To się chyba nigdy.
Myślałem,
Jednak no to jest całkiem spora, spora sumka, spora ilość rudy, nawet czy to jest ruda magiczna, czy tylko zwykła ruda, to myślę, że nie jedna osoba z Khorinis z przyjemnością położyłaby na tym ręce. Chyba że po prostu o tym nic nie wiedzieli. No wiedział tak na dobrą sprawę o tym Lee, wszyscy najemnicy, wszyscy szkodnicy.
nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W ogóle klikniemy to teraz, żeby Milten troszeczkę
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
szybciej przyszedł. Wszyscy mm,
Było zbyt mądre.
To nie mój problem.
szkodnicy, wszyscy najemnicy, Lee, wszyscy magowie ognia, Milten.
Tylko zachowaj to dla siebie.
W sumie cała kolonia o tym wiedziała, bo przecież nawet chyba w obozie na bagnie, czy, czy w starym obozie słyszałem, że te świry z sekty chcą po prostu wysadzić całą barierę, więc
Kiedyś takie sprawy załatwiał się mieszać we Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Ludzie zawsze gadają.
wydaje mi się, że sporo osób o tym wiedziało. Nigdy mi się nie chce czekać na tego Miltena. To jest najgorsze, co może być po prostu, bo producenci tej gry nie mogli zrobić, że on biegnie, tylko musieli zrobić, że on idzie, a my biegniemy.
Mam już dość tej paplaniny. Ludzie zawsze gadają.
I powód tego jest, znaczy skutek tego jest taki, że zawsze trzeba na niego długo czekać.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nigdy nie lubię tego robić, tego czekania po prostu na postacie.
Inni nie powinni wiedzieć. Długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Ale on zaraz tutaj przyjdzie i odwalimy nasz magiczny rytuał.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mamy trzydziesty trzeci poziom, czyli już jest taki całkiem solidny endgame.
Myślałem, że to się skończyło Już dawno temu.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W tym odcinku jeszcze po prostu naładujemy Uriziela, w następnym,
Masz miecz i zaklęcie?
Niektórzy
w następnym uratujemy Stone'a i udamy się do
Proszę, oto ono. Jesteś gotów?
Nie, ale nie mamy wielkiego wyboru.
orków.
Teraz albo nigdy.
Zatem do dzieła.
Lubię tą cutscenkę bardzo. Szkoda tylko, że nie uwzględnia zbroję, którą posiadam. Piękne ostrze, zawsze najbardziej mi się podobało z całej tej gry. Aż mnie teraz serce boli, jak myślę o tym, że będę chciał je po prostu sobie zniszczyć. <laughs> Saturas tam widzę miał już dosłownie palpitację serca, zawał. Serce mnie boli, że będę chciał zniszczyć to ostrze, ale no niestety jest to konieczne. I mamy w końcu, moi drodzy, szósty rozdział Leże śniącego, śniącego. Jest to całkowity koniec gry.
Gotowe.
Niesamowite. Ten szary kryształ
Ludzie zawsze gadają.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
rozbłysnął pięknym błękitem.
Szkoda tylko, że nie umiemy używać broni dwuręcznej.
Zawsze to samo.
Szkoda też, że ten miecz, tak samo na przykład jak szpon Beliara, nie dostosowuje się do naszych umiejętności, że albo może być jednoręczny, albo dwuręczny.
To dobry znak. Wygląda na to, że cała energia z kopca została przeniesiona na miecz. Ale nasze działania zwróciły uwagę strażników.
Mam już dość tej paplaniny.
Teleportuj się stąd, natychmiast.
A co z tobą?
O mnie się nie martw. Coś wymyślę. Uciekaj stąd.
Więcej nie powtórzę.
Już!
Dobra, uciekamy stąd, moi drodzy. Oczywiście nawet mógłbym tutaj stać cały dzień, nic by się nie stało, ale trzymajmy się tego, że trzeba uciekać. Udajmy się do nekromanty. Ale na, w ogóle na tym y, tekstur packu, który mam zainstalowany, ciekawie wygląda Uriziel. Bardzo ładnie jest zrobiony. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, ja go używał nie będę. Zobaczmy, co nam Xardas w tej sytuacji ma do powiedzenia jeszcze i zakończymy ten odcinek na tym. Czyli pozostałe nam na dobrą sprawę, nie licząc tego, dwa odcinki i Gothic będzie skończony i chyba wleci Darkest Dungeon za Gothica. Plus jeszcze jedna seria oczywiście, bo teraz będą już trzy. Trzy. Ja pokazałem dwa.
Witaj.
Uriziel ma swoją moc.
Udało mi się. Uriziel znów posiada magiczną aurę.
Niesamowite. Miecz odzyskał swą dawną moc. Dysponujesz teraz nie lada orężem.
Poszuk...
Czy mogę w końcu kupić yy, Tchnienie śmierci od ciebie? Nie, nie mogę.
Powiedziałeś, że będę mógł posługiwać się tym mieczem, mimo iż jestem magiem?
Przyjrzyj mu się uważnie. Zauważyłeś zapewne ten duży błękitny klejnot zatopiony w ostrzu. Cała energia magiczna miecza skumulowana jest właśnie tutaj. Jeśli usunę klejnot, będę mógł stworzyć magiczną runę posiadającą wszystkie te cechy, które czynią Uriziel tak szczególnym orężem.
Magiczna runa stworzona z Uriziel?
W bitwie ta runa będzie równie niebezpieczna, co sam miecz. Ale nie zapominaj, że jedynie mag szóstego kręgu może zapanować nad tak potężną magią.
Dobrze, że jesteśmy magiem szóstego kręgu.
Chcę, żebyś usunął klejnot z Uriziel.
Od tej decyzji nie ma odwrotu. Jesteś pewien, że chcesz, abym usunął klejnot?
Tak, chcę, abyś usunął klejnot z Uriziel.
Tak, zrób to.
Jeśli tego właśnie chcesz, proszę, oto miecz i runa.
Super. Mamy naszą potężną runę. Eee, gdzie ona jest? Come on, jestem ślepy. Urok, kontrola, kula ognia. Masakra, po prostu jestem ślepy. Śmierć ożywieńcom, kula ognia, e, ognista burza, deszcz ognia, lodowa fala, lodowy pocisk. Aha, no bo jakiś kretyn dał to, że jest na samym dole, czyli jednak nie jestem ślepy. Yy, ognistą burzę zostawimy, ale piorun kulisty się pozbędziemy. I tutaj weźmiemy sobie falę Uriziela. Dobra, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. W następnym odcinku udamy się jeszcze do starego obozu, więc to jeszcze nie będzie samo zakończenie. Udamy się do starego obozu, żeby zrobić tam coś. A co to jeszcze dopiero się przekonacie. Podpowiem, że będziemy chcieli uwolnić pewnego kowala. Bardzo serdecznie dziękuję, serdecznie wam dziękuję za uwagę. Zapraszam was do kolejnych odcinków i zachęcam was do zostawienia jakiegoś śladu po sobie na kanale. Na razie.